Witajcie w kolejnym odcinku. Prosiliście o film odnośnie modów, które dotarły do Fiesty ST, więc oto przygotowałem dla Was ten film. Mam nadzieję, że będzie krótki. Tutaj jest folia PPF. Z tego co mi wiadomo, jak to sprzedawca określił, samoregenerująca w słońcu. Zobaczymy, jak się będzie spisywała. I jest to folia na maskę, wycięta na maskę specjalnie i na zderzak oraz lusterka. Folia dotarła z UK, z firmy Psycho Development czy Sico Development. Można ją znaleźć w Google. Jakieś kody rabatowe, jak się pojawią tutaj dla widzów, to oczywiście je udostępnię. Później paczka dojechała z Mountune. Zaraz ją otworzę i zobaczycie, co tam jest. I z Puma Speed, jak nazwa wskazuje, też są tutaj sprężyny Eibacha, które współpracują z systemem vectoringu Forda. No i tworzę, no nie tylko sprężyny tutaj są, także zaczynamy od folii. No, folia jest przeźroczysta, więc tutaj żadnych cudów nie ma i jest tylko folia. W poniedziałek otrzymam telefon odnośnie daty, kiedy będę mógł jakby pojechać do fachowca, który tą folię będzie naklejał, ją sprawdzi i wtedy ustalimy termin montażu. Tutaj też muszę uważać, żeby tej folii nie uszkodzić. No nie jest takie proste otwarcie. Taśma dosyć gruba.
Udało się. Troszkę plastiku mamy. I tylko pokażę, jak to wygląda. No tak to wygląda ta folia, folia PPF. Ale tutaj ja myślę, że będzie odcinek z tego, jak jest nakładana. Bonnet plus mirrors. No i tam pewnie będzie zderzak również. Także to wkrótce. Jedna. Następnie mamy Mountuna. Paczkę. Trzeba otworzyć, żeby się nie okazało, że tam jest tylko papier, bo jakaś taka leciutka jest ta paczka. A są tutaj też fajne rzeczy. Mam nadzieję. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Ta, ta, ta. Więc co tu mamy? Po pierwsze jest tak zwane kolanko, czyli elbow, które wchodzi to, co Wam już chyba w jednym z pierwszych odcinków pokazywałem, co będzie do wymiany. Więc tak to wygląda. Oczywiście to sam mogę wymienić, to nie jest żaden problem. Pokażę Wam różnicę między OM a Mountune, gdzie jest restrykcja. To wszystko niedługo na kanale. Coś tam tutaj dzwoni dziwnie. Ok, to mamy kolanko załatwione. Co tutaj mamy? Rurka dodatkowa, ponieważ jest tu również tak zwany airbox. Airbox jest aluminiowy. Proszę bardzo. Całkiem fajnie wykonany. Rura przychodzi jedna tutaj, a tu jest jeszcze oryginalny dolot tak zwany, więc tak to gdzieś tam będzie montowane. Mniej więcej tak to wygląda. O, z przodu, żeby to zobrazować, ale to będę montował, to może Wam pokażę, jak to wygląda. Opaski, trytytka, dosyć duża. I co jeszcze tutaj mamy, to jest filtr powietrza. Jak Wam pokażę oryginalny, to jest takiej grubości mniej więcej. A tutaj jest pewnie KN, bo tak to przynajmniej wygląda.
Ok, została ostatnia paczka Eibacha. Taka dosyć wartościowa, jak mi się wydaje. Zaraz zobaczycie, co tutaj jest. Są fajne rzeczy. Sprężyny to już na pewno wiecie, że są Eibacha, ale nie tylko. Ale to zaraz już pokazuję, co tutaj jest. O! Jakiś metal dzwoni. Więc mamy tak. Co tutaj mamy? Mamy tutaj sprężynki. A i owszem, prawdopodobnie będzie to tył. Tak wyglądają sprężyny Eibacha. 4 sztuki. Jak to będzie siedziało po montażu. Nawet jest Puma Speed. Kolor czerwony. Racing Line. Ale to jest nie wszystko, bo tutaj mamy również Hell. Hell Performance Brake Line Kit, czyli krótko mówiąc hamulce w stalowym oplocie. Więc tak to wyglądają, tak one wyglądają. Z bliska pokażę. No, wydaje mi się, że jak ktoś śmiga po torze, to jest taki must have, bo się wtedy temperatura duża robi i te gumowe przewody hamulcowe puchną, a tutaj stalowy oplot nie ma takiej opcji, żeby spuchły, więc troszeczkę dłużej pewnie wytrzymają. No i jeszcze taka mała pierdółeczka pod tytułem Short Shifter Puma Speed, proszę bardzo. Więc tak, to są trzy paczki z pięciu tak naprawdę. Czekam na jeszcze jedną dosyć wartościową. Jak tylko dotrze, to na pewno zrobię film, co dotarło. I jedna taka mniej wartościowa, to na ten moment no, jeszcze nie została nadana z UK. Niestety tam ta grypa szaleje bardziej niż w Polsce. Troszeczkę więcej ludzi choruje według statystyk. No i dlatego są opóźnienia, ale ja myślę, że w ciągu miesiąca te dwie kolejne paczki dotrą i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat zakupów, jakie poczyniłem do Fiesty. To jest takie małe przygotowanie do tego, do jazdy po torze, żeby troszeczkę lepiej się prowadziła, troszeczkę szybciej można było zmieniać biegi, troszkę niżej siedziała, bo jednak wysoko siedzi. Póki co to jest nowe auto, ale żeby między błotnikiem a oponą wchodziły trzy palce, to moim zdaniem jest sporo. Ja wiem, że jeszcze pewnie troszkę czasu upłynie i to auto być może troszeczkę przysiądzie, ale to w dalszym ciągu jest moim zdaniem sporo, więc dlatego zdecydowałem się na Puma Speed, ponieważ, tak jak wspomniałem, jedna z niewielu firm, która współpracuje z systemem vectoringu Forda. No i jest to co najmniej 2 do 3 cm niżej, więc całkiem, całkiem powinien też lepiej wyglądać, oprócz tego, że lepiej będzie się prowadził. To było na tyle. Tak jak mówiłem, proszę o komentarze, co sądzicie na temat modów, jakie byście wy poczynili mody w takiej Fieście ST, które z pierwszych modów, jakie z pierwszych modów byście ewentualnie poczynili, a może w ogóle byście nie modzili, więc chciałbym poznać po prostu waszą opinię na ten temat. Jeśli chodzi o wzrost mocy, być może będzie, być może nie, na razie się nie wypowiadam. Zobaczę, jak w stoku auto jeździ po torze, w stoku jeśli chodzi o moc, na seryjnych oponach i felgach, przypominam, jest 17 cali, 205 na 45. No będzie niżej siedział, więc troszeczkę lepiej powinien jakby pokonywać zakręty. Troszeczkę więcej powietrza na pewno otrzyma niż w serii, więc może będzie troszeczkę lepiej reagował na gaz. Mocy nie sądzę, aby cokolwiek przybyło. Może lepsza, tak jak wspomniałem, reakcja na gaz i to wszystko, ale tutaj będzie jeszcze, no jeszcze będą ciekawe mody, tyle mogę zapowiedzieć na ten moment. To by było na tyle, oczywiście zachęcam do subowania. Trzymajcie się, cześć!